Hej wszystkim, z tej strony Sou, a też szturm na epicentrum. I będziemy teraz, o, znów atakować. O kurde, co za pech. Przed chwilą, yy, przed chwilą grałem mecz, który mieliście okazję zobaczyć w poprzednim odcinku. I też atakowałem, ale wydaje mi się, że może teraz jak uda nam się jakiś team inny uzbierać tutaj i ten atak trochę lepiej pójdzie. O kurde, granat rzuciłem pod siebie. Czemu go nie mogłem zabić? Czemu oni są tacy żywotni? To nie jest hardcore. Nie wiem, czy przypadkiem nie jestem w tym samym teamie, w którym ostatnio. I to by bardzo źle świadczyło o tym, o naszych szansach na wygraną. Ostatnio były one niestety zerowe. Podejście psychiczne było... Kurde, gdzie oni są? Po lewej? Po której stronie to jest? O, i granat. I co teraz? Buchnie? No, nikogo nie zabił. No, a nawet uszkodził typa. O, dwa punkty podłożone. <laughs> A ci się tu strzelają. Może się cofną, co? Czy jednak nie? Trzeba by było wyjść. Snajper mnie strzelił, a ten gdzie stał? Na rampie, na rampie. Powiedzcie mi. Granat pójdzie, żeby się trochę odsunęli. Kurde, ten snajper tam siedzi. Trzeba na drugą stronę przejść i z drugiej strony trochę strzelać. Tak, żeby snajper nie mógł nas dosięgnąć. A w ogóle trzeba się wydostać z tego najgorsze miejsca chyba, w którym można atakować. O, jeden punkt strzelił. No to ładnie mamy. Znaczy, z jednej strony fajnie, że jest tylko jeden do obrony, z drugiej strony oni teraz go będą wszyscy bronić i to jest jeszcze trudniej go zdobyć niż jak dwa były i się dzielili na pół. Nie stójcie w tym tunelu, proszę was, tu nie ma nic, tu nie ma po prostu nic, nie da się tamtędy wejść, nawet nie, nie szukajcie wejścia tym tunelem. A co się ludzie, kurde, nauczyli grać chyba w tym trybie, bo nigdy nie było tak ciężko. Co to za kurde jakiś Rambo, czemu on tak szedł? Fuck. Fuck, no. Nie miałem co zrobić, nie widziałem skąd ten koleś atakuje mnie z tyłu. Jakiś słaby wynik. Ale punkt przejęty, trzeba jeszcze jeden punkt podłożyć i będzie zajebiście. Mój team, mój, moja drużyna jest jakaś lewa, zawsze dostaję jakąś ostatnią drużynę, mimo że pierwszy wchodzę na mapę. O, dołącz. Przynajmniej będzie czterech typa. O, i ci atakują nawet z lewej, co jest zajebiste. Ale wysoko, kurde, stanął. Prawie bym zginął schodząc.
No i z tyłu mnie dojechali. A widzieliście, jak dzielnie walczyłem z tymi, którzy tam stoją po środku? O, i autobalans będzie. Ciekawe czemu, jak wszyscy w teamach raczej jest porówno. No powiem wam, że ten koleś tu ładne miejsce zajął. Rzucimy mu apteczkę, bo pewnie nie ma. <laughs> Dawać mu amunicję, no jak ten tak napieprza z góry. Może mieć mały problem z amunicją. No, przebiliśmy się przez ten, przez, przez to takie wąskie gardło i mam nadzieję, że teraz mniej nasi będą padać. Chociaż tu jest kolejne wąskie gardło. Po lewej kolesia widziałem na górce siedzi. Albo nie? Może mi się zdawało. Dobra, tu nikogo nie... Dobra, padł. No właśnie na działko, właśnie. Aha, nasi wzięli. <laughs> Ale koleś tu był, zabili go. Idziemy dołem. Ostatnio odkryłem to przejście. Wcześniej nie wiedziałem, grałem na tej mapie kilkanaście razy i się nie strzeliłem w ogóle. O, a tu to już w ogóle nie wiem, gdzie iść. No dobra, zostańmy tu. Kurde, no czemu mnie tak mocno bije? Ale zabiliśmy kogoś, ktoś obok mnie, razem ze mną idzie. Najwidoczniej. No myślę, że jest teraz szansa na popchnięcie. Jak tu traktor jest, to jest zajebisty koleś, ma amma, milion, milion amunicji. To też może być dlatego trudno, że w sześćdziesięciu czterech graczy gramy na tej mapie, co jest zajebiste, bo jest super strzelaniny dużo. Oj, porzuciłem granat, może któryś zginie z nich. Tak! Boom, yeah! Yeah, mściciel dziesięć, zabicie wroga, rzeźnik za trzy. O, zajebiście. Ci tutaj ciągle siedzą. Jak ten koleś w ogóle to robi, że ten... No, nie podniosę go, dobra. Ale tamtego podniosłem. Dobra, lewa strona, powiem wam, że jest komproma-, compromised, czy kom... Jak to się mówi? No wiecie, że już się do niczego nie nadaje. Idziemy prawą. Prawa strona jest nową lewą stroną. Będzie spoko. Wziąłbym smoki, ale tak bardzo nie chcę. Czemu ktoś inny nie weźmie smoków? Czemu ja zawsze muszę o tym myśleć? Dlatego nie chcę brać smoków. Niech sobie drużyna radzi bez smoków albo przegra.
Fuck. No strasznie mnie karają, nie wiem co mają za bronię. Nie powinno tak być, zawsze umierali. Może się tryb zmienił z, z tego na normal, a ja nie mam takiego wyczucia do normala. Nie wiem kiedy przestaję, nie wiem kiedy przestać strzelać i po prostu przestaję zaraz przed zabiciem typa. Czasem po prostu muszę trochę dłużej dociągnąć ten strzelanie. O, jest tu ktoś od nas, zajebiście. Fuck. No powiem wam, że biegnięcie dalej było durne dość, bo chyba nie było szans, żeby dobiec. A zawsze warto próbować. Zginąć bym pewnie i tak zginął, a jakby mi się udało dobiec, no to by było już super. Gdzie jest mój team? Mój team. O kurde, a ten gdzie się czołga? Nie zaklinował chyba w mapie. Dobra, wbiegamy, co? Dobra. Celujemy teraz tutaj we wrogów. No, uda nam się chyba, uda nam się. <laughs> Świetna sprawa. Dobra. No, dobra, udało się. Czyli przesuwa im się respawn, czyli do przodu, ale powiem wam, że ciężka walka była. Bardzo ciężka. Mam nadzieję, że kolejne punkty są łatwiejsze do przejęcia, bo nie damy rady na pewno z taką drużyną pierścienia naszego. Fuck, wszystko się trzęsie. A, bo to trzęsienie ziemi. <laughs> Myślałem, że granatów tyle narzucili. Co nie znaczy co? <laughs> No, ten się, kurde, ktoś przeżywa w przeciwnego teamu. Fuck, co to jest? Dobra, ten zabity. Ktoś jeszcze? To jest najgorzej, jak jeden z tyłu. Strasznie dużo ticketów można stracić, wiecie? Fuck. Czemu z tyłu ktoś do mnie strzela? Z tyłu. Dobra, padł.
Kurde, ammo nie mam. Jest tu ktoś. Dobra. Powiem wam, że jak wystają za barierek, to mi trochę łatwiej strzelać, przynajmniej celuję w nich. Znaczy celuję im przynajmniej w głowę, bo tylko głowa wystaje, a tak to zawsze celuję w całe ciało. Mówię, kurde, choć przynajmniej trafię w jajca. Jak nie w głowę, to w jajca. No i zazwyczaj tak trafiam, że oni przeżywają to. I mnie zabili. Ale co, co swoje to nabiłem. Pomogłem naszym trochę. Przynajmniej im na głowę nie skakali. Epicentrum Talit Market. O, jedynka market. To jest chyba market swoją drogą, tylko że ja bym chciał na ten. Aha, bo market R. Co to jest R? A, Rush. A czemu nie ma tego całego cygańskiego trybu? Jak on się nazywa? Szabrownik. O, fuck. Ups, nie zauważyłem tego. Sorry, kolego. Ale się zrymowało, ale się zrymowało. Dobra. Już nic nie widzę kompletnie, kurde. No, umieraj, dobra. Idziemy, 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 bo już jest pora na nas. Tu nie idziemy, bo tam nie ma punktu, po co byśmy mieli tu iść. Ach, kurde, po lewej typa zabiliśmy, po prawej nas. Rzeźnik trzymany, zatrzymany. Aha, rzeźnik. Rzeźnik zatrzymany, czyli koleś pewnie... Fuck, granat, granat, nie. Wow, trzynaście procent, ale żeśmy przeżyli, trzydzieści procent. Fuck, wynik granatów. Zostawcie nas w spokoju. Dobra, powiem wam, sytuacja została opanowana. Tam macie kolesia po lewej z przodu. Fuck, ilu nas tu jest. Zabiją nas na pewno teraz, jak nas zobaczą. Dobra. Macie apteczkę, koledzy. O, a tu jest jeszcze głębiej można iść. Czemu my się tam targamy tym? Macie granat. Ha, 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 zabiłem go. Czułem, że tam będzie. Fuck.
Kurde, oni we mnie nie trafiają, ale powiem wam, że boli. Fuck. Aj, widzę, że moja, kurde, mój komentarz się sprowadza tylko do gadania fuck, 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 fuck. Ale no jesteśmy blisko tego, żeby popchnąć ten punkt. Ja się tu wczołguję, ale... Aha, to jest lepsze. Dobra, pójdziemy dookoła. Ile mamy ticketów? osiemdziesiąt, słabo. Dobra. Idziemy od prawej. Dobra. Kurczę, i ze schodów na mnie zejdzie. Niemożliwe. I wszystkich nas pozabija. A nie, ojoj. O Boże, ilu ich tam siedzi. Masakra jakaś. Nie ma co się nawet tam pakować. Koleś kolejny. Snajperzy to pizdy, już nie wytrzymuje. O, myśmy tym samochodem co wjechali. Kurde, nie umiem tych samochodów nigdy prowadzić. One są jakieś takie zbyt skrętne. Da się tędy przejechać. Czy nie? Fuck. Bo ja nic nie widzę z tego samochodu. Powiedz mi, jak to można prowadzić. Kurde, trzęsie nim strasznie. Tu wyjedziemy, pewnie się zaklinujemy zaraz. Ło, fuck. No i se pojechałem, co? Samochodem. Kurde. Czemu on nie ma z przodu takiej osłony na głowę? Czemu? Jak mnie snajper w ogóle zabił z przodu? Myślałem, że on tylko z boku nie. Nie jest osłonięty. Ja się wpakowałem do jeżdżącej trumny, kurde, jak nasi żołnierze w Afganistanie w tych rosomakach wysokich na trzy metry. Kurde, tu też nie za fajnie. Jak to mówi Duszkin, granat trzeba rzucać tak, że wybucha dokładnie w tym miejscu, w którym upada. I to w tym samym czasie. Kurde, zapomniałem, że nie umiem stąd wyskoczyć nigdy. Oj, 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 boli, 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 boli. Dobra.
Aj, i mnie zabiło koniec mapy, no. Szkoda, że tego typa nie zastrzeliłem wcześniej. Mógłbym iść dalej. Plan był dobry, co? Co za pech. Najbardziej mnie zastanawia, gdzie są nasi snajperzy, którzy powinni ściągać tych typów z drugiej strony, którzy siedzą, kurde, w jednym miejscu przez dziesięć minut i nas po prostu wybijają. Peszek. Oj, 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 no chyba się nie uda, powiem wam. Chyba się nie uda, już nie ma szans. Ale mamy jakiś słabszy team. Czemu oni mają same setki po drugiej? O, chociaż nie. W topie są same setki. U nas po prostu... O kurde! Nie, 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 nie. Czemu mnie tak daleko zrespawnowało w momencie... Nawet nie mam jak pomóc naszym, bo w życiu tam nie dobiegnę na czas. Tak, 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 tak. Nie, <laughs> przegraliśmy. <laughs> No, ale to było bardzo wesołe w szesnaście minut. Takie, o którym marzyłem. Nie było najgorzej, nie było najgorzej. Cały team się starał. Dawaliśmy radę. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku z Pola Bitwy trzy. Trzymajcie się wszyscy, pa!